Przed snem nigdy nie zapomnij powiedzieć Bogu tych czterech rzeczy, zwłaszcza tej czwartej. Nigdy nie kładź się spać bez podziękowania Bogu. Zatrzymaj się na chwilę. Pomyśl, za co możesz Mu powiedzieć dziękuję. Są cztery rzeczy, ale wszystkie bardzo ważne. Ostatnia, najważniejsza ze wszystkich. Pierwsza rzecz. Panie, dziękuję Ci, bo jesteś ze mną, bo dajesz mojemu życiu sens. Proszę Cię, opiekuj się mną i moją rodziną, za dnia i w nocy. Chroń nas przed złem, przed strachem i niepokojem. Dziękuję, że zawsze jesteś przy mnie. Kiedy się boję, dajesz mi siłę. Kiedy jest mi smutno, pocieszasz mnie. Druga rzecz. Dziękuję Ci, Panie, za dom, który chroni mnie przed wiatrem i deszczem, za spokojny, bezpieczny dach nad głową. Dziękuję, że mogę spokojnie zasnąć, bo wiem, że leżę w Twoich ramionach. Z Twoją miłością, zawsze przy mnie. Trzecia rzecz. Wiem, że jutro jest w Twoich rękach. Moją przyszłość też oddaję Tobie. Powierzam Ci wszystko, co mam, w tym siebie, moją rodzinę, wszystko. Czwarta rzecz i najważniejsza. Panie, dziękuję Ci za przebaczenie. Zabrałeś mój strach, mój niepokój, moje wątpliwości. Oddaję Ci wszystkie ciężary. Proszę, oczyść mnie słowem Twoim. Dotknij mnie swoją miłością. Pozwól mi spokojnie zasnąć i mieć sen pełen pokoju, głęboki i bezpieczny. Wiem, że jutro rano Twoje miłosierdzie znów się odnowi. Cała chwała Tobie, Panie. Jeśli czujesz to samo w sercu, napisz w komentarzu: dziękuję Bogu za wszystko. Podziel się tym tekstem z kimś, kogo kochasz. Jeśli potrzebujesz modlitwy lub wsparcia, napisz do mnie, będę się za Ciebie modlić i pomogę Ci zrozumieć Słowo Boże. Codziennie od 20 o'clock do 21 o'clock mamy grupę biblijną, gdzie uczymy się Słowa Bożego. Link znajdziesz w moim profilu albo możesz napisać do mnie na WhatsApp. Chcę dołączyć do grupy. Numer jest na ekranie. Niech Pan błogosławi Ciebie i Twoją rodzinę. Dobranoc.